Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne byki. Kochani, zaglądamy w energię października 2022 roku i będziemy patrzeć, co tutaj się będzie zadziewać dla wszystkich zodiakalnych byków. Ale kochani, co chcę powiedzieć na wstępie? Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować, nie ma takiej możliwości. Co też chcę jeszcze powiedzieć. Kochani, 25 września był nów księżyca w Wadze, ale też 25 września weszliśmy w nowy rok numerologiczny, zmieniły nam się lata numerologiczne. Weszliśmy w 2023, czyli w siódmy rok numerologiczny, w siódemkę. Oczywiście każdy z nas jest w innym roku osobistym, z racji tego, że no każdy z nas jest inną wibracją numerologiczną, to każdy z nas może sobie tutaj obliczyć dzień urodzenia, miesiąc, dodajemy po kolei wszystkie liczby i wychodzi nam po redukcji wtedy, jaką jesteśmy wibracją. Na kanale tutaj na YouTubie jest mnóstwo kanałów, które o tym mówią, jaką jesteś wibracją, w którym roku jesteś, to możecie sobie Państwo odnaleźć takie filmiki. Ja chcę zwrócić uwagę, że właśnie ten nów księżyca w Wadze, o co tutaj chodzi? Teraz, gdy księżyc nam rośnie i pełnia księżyca będzie 9 października i będzie to pełnia w Baranie, to tutaj mamy właśnie szansę od tego nowiu zadbać o dobry kontakt z innymi. Tutaj liczy się dawanie i branie. Tutaj stosunki partnerskie, negocjacje lub renegocjowanie wszystkiego, co wyszło nie tak wcześniej, z czym żeśmy się po prostu tutaj no, nie dogadali. Mamy też, kochani, słońce w wadze, na niebie tutaj panuje znak wagi, a waga jest znakiem wytwornym oraz pełnym piękna. Tutaj trzeba też odzyskać swoją tożsamość. Wydaje mi się, że warto jest się zastanowić nad tym, czy nie wykazujesz się współuzależnieniem od kogoś, to znaczy, czy na przykład nie polegasz zbyt mocno na kimś innym dla swojego własnego dobra. Ale kochani, ta pełnia księżyca właśnie w Baranie 9 października, słowo klucz dla barana to jestem dzielny, odważny, jestem świadomy celu, jestem realizatorem swoich marzeń, ale aby ta pewność siebie nie graniczyła z arogancją i zbytnim skoncentrowaniem się na sobie, tutaj trzeba pohamować właśnie wybuchy złości i pohamować na zbyt wybujałą ambicję. Tutaj troszeczkę właśnie powściągliwości, aby zrównoważyć tutaj, <clears throat> dogadać się przede wszystkim z drugim człowiekiem. Co tutaj jeszcze chcę powiedzieć właśnie o tym roku numerologicznym, ta siódemka, co ona nam niesie, to podobnie jak rok drugi, to czas, gdy nasza wrażliwość zostaje wystawiona na próbę. Trzeba się tutaj przygotować na wydarzenia, które będziemy bardzo przeżywać, analizować. To duchowość, siódemka. Ten rok będzie próbował nas złamać, dlatego musimy być silni i zadbać przede wszystkim o spokój umysłu. Tu mogą być, kochani, rozwody, zakończenia, tu odpływy, tu też małe, małe pieniądze. Tu raczej będziemy inwestować w siebie, w przyszłość. Tu ważny jest intelekt, ale też będziemy się zastanawiać, ile nasze życie jest warte. To tutaj będziemy bardzo to analizować. To są tendencje tutaj, taki charakter tego roku siódemkowego, w który żeśmy weszli razem z tym nowiem księżyca. Ale pamiętajmy, że oczywiście tutaj każdy z nas będzie w tym innym roku osobistym. Jednak każdy będzie w tej energii innej. Co chcę jeszcze powiedzieć? Ja na początku roku robiłam czytania dla każdego znaku na cały rok. Tą talią TV Series.
I oczywiście po tym czytaniu będzie podepnięty link do tego czytania, gdzie Państwo będziecie mogli sobie zweryfikować. Ja zresztą tam mówiłam, jak robiłam te nagrania w styczniu, że dopiero za jakiś czas będziecie mogli właśnie zobaczyć, czy coś się już wydarzyło, czy to po prostu rezonowało z Wami, czy też nie. Także link będzie podpięty pod tym filmikiem do tego czytania rocznego dla zodiakalnych byków. Dopytamy sobie też innymi kartami słowa mocy, tutaj jakie afirmacje, karty anielskie, tak zwany telefon do przyjaciela. Pamiętajmy, że anioły stoją przy nas, chcą nam pomagać, ale tutaj trzeba będzie dać im przyzwolenie, aby mogły zadziałać w tym naszym życiu, żeby mogły nam pomagać, prawda? Jeżeli będziemy mieć jakieś troski, kłopoty, problemy, zwracajmy się do tych pięknych istot, które z ogromną przyjemnością będą nam tutaj pomagały. No i oczywiście karty pieniądze, prawo przyciągania. Tak samo zobaczymy sobie, jaki tutaj będzie przekaz i jedną kartą czasu, to co wszechświat chce przekazać, jak na górze, tak i na dole, takie odzwierciedlenie, jaki będzie dobry czas, aby ruszyć z czymś albo powstrzymać się od czegoś. Zobaczymy też, co tutaj właśnie pokaże się. Ale zatem do rzeczy. Tu z dwóch kart Tarota TV Series, właśnie, którym, tak jak powiedziałam, już robiłam tamte czytania. Dwie karty, zobaczymy, jaka tutaj pokaże się energia, no i jakie będzie tło czytania. Zatem poproszę o dwie karty dla zodiakalnych byków na czas października 2022 roku. Co tutaj na ten czas? Co tutaj dla zodiakalnych byków na czas października 2022 roku? Zodiakalne byki. Poproszę o dwie karty.
No cóż, piątka denarów i siódemka denarów. Czyżby jakieś rozczarowanie, jakieś straty w oczekiwaniach związanych z finansami, czy w ogóle tło czytania, kochani, trójka mieczy, no niekorzystne karty. No niestety taka tutaj pokazała się energia. Tutaj powiedziałabym, że zobaczymy, może coś tutaj wyciągniemy dobrego z tej niekorzystnej energii, chociaż ja to mówię, że trójka mieczy, ona nie jest tak do końca złą kartą. Ta energia uczy nas przetrwania, powiedziałabym, do 3 razy sztuka. Tutaj już za czwartym razem, no niestety nie damy się ani skrzywdzić, ani też żebyśmy na tyle przeżywali, po prostu już będziemy o te trzy miecze zdecydowanie mądrzejsi, czy to właśnie w pewnych stratach finansowych, w pewnych układach zawodowych, tutaj jeżeli wchodzimy właśnie na tą płaszczyznę zawodową, czy też w relacjach z innymi, po prostu w zwykłych kontaktach, gdzie czasami inni ludzie wysysają z nas zupełnie energię i są właśnie te wycieki energetyczne, że wydaje nam się, że to już jest rzeczywiście no, koniec świata i czy my rzeczywiście musimy ponosić takie konsekwencje, a nie inne. Ale zapewne odnoszę takie wrażenie, że na pewno nie wszystkich tutaj ta energia będzie dotyczyła. To tak jak mówię, nie ma tutaj takiej opcji, żeby każdy odsłuchający tutaj zodiakalny byk no, mówił, no tak, ja jestem w takiej energii, tak jak tutaj karty mówią. Nie, kochani, może tutaj chodzi też o waszą tą stabilizację, o waszą przyszłość. Tu wydaje mi się, że z wielką rozwagą będziecie może i oglądać tego denara, prawda, z każdej strony, zanim zaczniecie inwestować. Ale zdecydowanie tutaj pokazuje się też jak gdyby nowy początek ruszenia w coś, w co być może będzie wymagało powiedziałabym, czy to przebranżowienia, czy przeszkolenia, czy zdobycia większej wiedzy, kursów, szkoleń, prawda? Albo też po prostu no, tak zaciśnięcia pasa na obecny czas, że będzie to powodowało no, naprawdę tutaj te emocje, ten ból serca, prawda? Tu zdecydowanie chodzi o Waszą stabilizację, o budowanie sobie tej przestrzeni do życia, aby coś było naprawdę stabilnego, konkretnego. Może i będziecie tutaj odzyskiwać tą swoją równowagę i będziecie chcieli tworzyć swoje, no, takie swoje prawo po swojemu, prawda? Coś takiego. Tutaj też będzie się wiele działo. Ósemka buław, duża komunikowanie się tutaj szybko, wiele. Kontakty, maile, SMS-y. Tutaj będziecie tak nakręceni i tu jest największa, powiedziałabym, ta dynamika działań, ale też pokazuje się as kielichów, czyli dużo emocji, karta mocy. Odnoszę takie wrażenie, że pomimo tutaj pewnych strat i tak dojdziecie do wniosku, że może i odrzucicie od siebie część, jakby to powiedzieć, niekorzystnych sytuacji, z którymi nie będziecie się utożsamiać. Emocje będą ogromne, ale będziecie odchodzić i będziecie rezygnować. Tutaj no, dojdziecie do wniosku, że trzeba jednak prawdzie spojrzeć w oczy, przeanalizować to wszystko i ruszyć z tym wszystkim, nie bać się, prawda? Tutaj czy jakiś projekt, czy jakaś idea, jakaś myśl wasza będzie dla Was bardzo istotna. No i będzie się tutaj dla Was liczyło to spełnienie emocjonalne, czyli zadbanie o tą swoją przestrzeń, powiedziałabym, takiego spokoju, zadowolenia emocjonalnego, żeby nie być ciągle w stratach poprzez czy to oczekiwania innych, Czy to tutaj właśnie wasze też rozczarowanie innymi ludźmi. No niestety, żal właśnie, piątka kielichów, cięcia, odejścia, ale wydaje mi się, że ten czas października przyniesie Wam jak gdyby naprawdę takie, jakby to powiedzieć, że dojdziecie do wniosku, że po raz kolejny życie dało Wam w kość, ale dzięki temu będziecie odbudowywać tutaj tą swoją stabilizację na nowo i nie pozwolicie, żeby inni mieli wpływ na wasze życie. Będziecie chcieli usilnie coś tutaj zatrzymać, coś zachować przy sobie i tutaj będziecie już asertywni. Nie pozwolicie sobie, żeby no, ktoś coś Wam narzucał, czy napierał na Was w jakikolwiek. Tu będziecie bronić tej swojej przestrzeni zdecydowanie, tak jak powiedziałam, bo będziecie już no, o te trzy miecze mądrzejsi. Tu też może być tak, że kochani, jeżeli nie chodzi tutaj o sferę zawodową, o kontakty z innymi, prawda, to tu może to partnerstwo, może będziecie mieli do czynienia z kimś despotycznym, ktoś, kto się wydawał, że, no, że będzie opiekuńczy, że będzie fajny, że tutaj będzie rozwijała się powolutku ta znajomość, ta przyjaźń, no ale niestety trochę plotek, trochę nerwowości, trochę takich niekorzystnych tutaj, niekorzystna wymiana myśli, powiedziałabym, i takie dość duże emocje tutaj, dużo, dużo będzie tutaj tych emocji względem jakiejś osoby, która raczej no, nie jest wylewna emocjonalnie, jest chłodna, jest wykalkulowana jak to cesarz, prawda? Albo po prostu no, też może być taka sytuacja, taka historia, że niektóre zodiakalne byki będą musiały cierpliwie czekać na jakieś dochody, na odbudowanie tutaj swojego konta po pewnych stratach, ale tu może też się pokazać, jeśli chodzi o zdrowie, uważajcie właśnie na swoje serce. Tutaj uważajcie też w ogóle cała gospodarka hormonalna, też na tarczycę powiedziałabym. Tutaj trzeba zadbać o swoje zdrowie. No niekorzystne karty, ale wydaje mi się, że wyjdziecie obronną ręką, że tutaj zdecydowanie będziecie obserwować, zbierać pewne informacje, ale nie idźcie tutaj w jakieś, powiedziałabym, nowe początki, coś, co mogłoby Wam przynieść no, to rozczarowanie, ten ból serca, prawda? To tutaj coś takiego się pokazuje. Ale tak jak powiedziałam, dużo, dużo emocji, dużo takiego podejścia właśnie, przez co będziecie czuli się troszeczkę jak gdyby wyssani z tej energii i osłabieni, prawda? Zresztą tam też czwórka mieczy się pokazała, że jednak będziecie chcieli trochę odpoczynku, może będzie to L4 chorobowe. Też coś takiego tutaj się może dla zodiakalnych byków pokazać w tym czasie. Zobaczmy jeszcze tutaj słowa mocy dla Was na czas października. Jestem uważna, otwarta i spokojna. Jestem uważna, otwarta i spokojna. Tak jak powiedziałam, będziecie o te trzy miecze już o wiele mądrzejsi, do 3 razy sztuka. Też nie pozwolicie się skrzywdzić czy ponieść pewnych strat z tym, z czymś, co wcześniej sobie zaplanowaliście, jakie mieliście oczekiwania. Zobaczmy jeszcze tutaj, jak energia karty pieniądze, prawo przyciągania, jaki tutaj będzie przekaz dla Was. Co dla zodiakalnych byków na ten czas. Sam ustalam standardy swego dobrobytu finansowego. Numer 40.
Kiedy już raz uda Ci się osiągnąć, a następnie nieprzerwanie podtrzymywać osobiste zharmonizowanie, możesz być pewien, że odczujesz znaczący napływ pieniędzy, jeśli oczywiście akurat to jest Twoim pragnieniem. Nie pozwól innym, by ustanawiali Twoje standardy dotyczące tego, ile pieniędzy powinieneś mieć lub też co powinieneś z nimi robić. Jedyną osobą, która może to właściwie określić, jesteś Ty sam. Zharmonizuj się tym, kim jesteś naprawdę i pozwól, aby rzeczy, których zapragnąłeś, same wpłynęły do Twojego życia. Jestem uważna, otwarta i spokojna. Zwracam uwagę na szczegóły. Tutaj też, kochani, mogą być sprawy urzędowe, tutaj już wyższe instancje. Karta cesarza też możecie mieć tutaj do czynienia z czymś takim. Ale zobaczmy teraz ten telefon do przyjaciela. Tutaj karta anielska, jaki tutaj będzie przekaz, jeżeli będziecie mieli troski jakieś, po prostu porozmawiajcie ze swoim aniołem i poproście go o wsparcie. Dajcie mu przyzwolenie, aby wasz anioł tutaj zaczął już w tej sprawie pracować i wam pomagać. Czego pragniesz? Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swych marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Piękny przekaz, kochani. Nic więcej tutaj nie dopowiem. I zobaczmy jeszcze, jak tutaj karta czasu, jaki tutaj będzie przekaz dla zodiakalnych byków. Jaka tutaj będzie energia dla Was. Karta godziny 4. Już Wam przeczytam. Możesz budować.
4 dni, 4 tygodnie. Symbol krzyż o równych belkach i czterech symetrycznie ułożonych kropkach, odnośnik do karty 2. Tutaj dynamika raczej została wyhamowana. Za to z pewnością mamy więcej bezpieczeństwa. Ogólnie duch i materia są powiązane. Na tym można budować, nawet jeśli rezultaty dopiero ograniczenie rosną. Praca. Masz solidny fundament, z którego możesz dalej działać. Powoli, ale stale prowadzi cię do celu. Związek, kiedy wszystko przebiega po myśle, to wspaniałe połączenie. Uważaj tylko na to, żeby nie zaczęła się stagnacja. Kreatywność. Teraz jest dobry czas, aby zabrać się za trudne przedsięwzięcia, które wymaga przetrzymania. No właśnie, tak jak powiedziałam, może trzeba zacisnąć pasa, nie wydawać tyle, przeoszczędzić, prawda? Tutaj wasze oczekiwania być może z jakąś wcześniejszą inwestycją, tak jak powiedziałam, coś takiego tutaj się rysuje. Sam ustalam standardy swego dobrobytu finansowego. Dokładnie, kochani. Także zatem bądźcie uważni, otwarci i spokojni. Podejmujcie tutaj bardzo rozważne decyzje. Ten paź denarów o tym też tutaj mówi, aby nie na wariackich papierach, nie nerwowo zdobyć więcej tych informacji, które będą Wam w tym czasie potrzebne do utrzymania równowagi, do pogodzenia tych wszystkich obowiązków, zdarzeń, jakie pojawią się w tym czasie w Waszym życiu. Także to tyle, kochani. Taki przekaz na czas października 2022 roku dla zodiakalnych byków, ale pamiętajmy, że to czytanie jest czytaniem ogólnym. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o komentarze. Ja jeszcze Was raz tutaj odeślę do tych czytań rocznych. Link oczywiście będzie podpięty do tego czytania i będziecie mogli Państwo sobie tutaj zweryfikować, czy coś takiego się będzie wydarzać. Zwróćcie też uwagę, 4 dni, 4 tygodnie, Czy też no, godzina czwarta, godzina 16, czy czwarty dzień tygodnia, miesiąca. Tutaj liczba 4 może być tą ważną liczbą dla Was. Także to tyle. Proszę o subskrypcję mojego kanału, no o te komentarze, o łapki w górę. I dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.